Zapada? Czy to tonie? Nie no, płynie, no, płynie ku górze. To jest jak statek. Sezon na rabarbar trwa, więc chciałbym pokazać Wam przepis, z którego jestem bardzo dumny, którego mi bardzo brakowało na blogu w spisie moich ulubionych receptur, mianowicie R S P, rabarbarowy sernik do podjadania. Sernik, który jest niezobowiązujący, pieczony jedynie w keksówce, więc nie ma go tak dużo. Rabarbar prócz funkcji smakowych i estetycznych też pełni funkcję reglamentacyjną. Po prostu każda szerokość paseczka jest dyktowana przez grubość rabarbaru, który ułożony jest na wierzchu. I jestem absolutnie nim zakochany. Posiadam go w lodówce bardzo często w sezonie, zakradam się wtedy, kiedy tylko nachodzi mnie ochota i kroję sobie ten paseczek i oddaję się rozkoszom. Robi się go bardzo szybko, sami teraz zobaczycie. Spód oczywiście jest ciasteczkowy, czyli wybieracie ulubione ciasteczka ze sklepu. W moim przypadku są to ciasteczka holenderskie półsłodkie forever. Nie jest to sponsorowany content, po prostu tak bardzo je kocham. Więc przykładamy je do naczynia malaksera. O, jeśli nie macie malaksera, możecie też wsadzić je do jakiegoś, do ściereczki kuchennej czystej i roztłuc wałkiem na drobny pył. No ale oczywiście patent z malakserem jest znacznie, a to znacznie prostszy i szybszy. Ciasteczko miksujemy na drobny pył. Dajemy odrobinę soli, bo oczywiście sól jest podstawą smaku, przedłużeniem smaku, wszystko z solą jest smaczniejsze. Normalnie gdybym miał, dodałbym też jeszcze mielony kardamon, ale go nie mam, więc go nie dodam. Jeśli macie, dodajcie, jeśli nie macie, to nie musicie specjalnie iść do niego do sklepu. Ten sernik bez tego kardamonu jest równie smaczny, no ale byłby też miłym dodatkiem i uzupełnieniem rabarbarowego smaku. Dodajemy roztopione masło. Miksujemy raz jeszcze. Pachnie piękno ciasteczko. Uwielbiam w ogóle ten zapach, powąchaj sobie. To jest ciasteczka i masło. Jakby mm. takie dwie proste rzeczy, a tyle szczęścia. Teraz bardzo ważna rzecz, czyli przygotowanie keksówki, którą będziemy wykładać papierem do pieczenia. To jest klasyczna keksówka, wielkość osiem i pół centymetra na ileś tam. Na blogu macie wszystkie składniki i cały dokładny przepis, więc wpadajcie. W opisie tego filmu jest link do przepisu. I teraz będziemy ładnie wykładać keksówkę. Dzięki. Ja zazwyczaj piekę ciasta w keksówkach, nie patyczkuję się, wyciągam arkusz papieru i wciskam go w formę wcześniej wysmarowaną masłem. Teraz tego nie będę robić, bo chcę, aby sernik wyszedł estetycznie i ładnie wychodził i zgrabnie z, z formy, więc co robię? Układam keksówkę na arkuszu papieru większym niż, yy, niż forma i te boki obrysowuję.
Do końca. Nie musi to być jakoś bardzo równo. I tu. Robimy z każdej strony. Jezu, ja w ogóle nie mam ręki do rysowania. Gdybym został architektem, to mieszkalibyście w krzywych domach. Ale nie jestem. No tak lepiej może róbcie to niż ja. Ścinamy te krawędzie. Widzicie, pozbywamy się ich. Coś to nierówno wyszło, ale nieważne. Smarowuję masłem e, keksówkę. Bardzo często dostaję pytania, dlaczego e, smaruję tłuszczem, jeśli później jeszcze wykładam um, folią, papierem do pieczenia. Robię to dlatego, aby sama, sam papier do pieczenia się po prostu przylepił e, do formy. Wykładam formę. Widzicie? Widzicie jak ładnie? Gdzie? Jest. Zacząłem i już. I do tak przygotowanej keksówki e, przykładam przygotowaną masę ciasteczkową. I teraz bardzo dokładnie wykładam nią tartownicę, dociskając, bo czym mocniej docisnę, tym spód wyjdzie chrupio- bardziej chrupiący. Możecie sobie też, e, jest inny trik, możecie wziąć mniejszą keksówkę i za pomocą mniejszej keksówki docisnąć ciasteczka. Pięknie. I tak przygotowany spód leci do piekarnika, w którym ma się podpiec i wysuszyć. Gdy spód się podpieka, czas zrobić masę serową, która jest przygotowana na dwóch rodzajach sera. Na twarogu sernikowym, ewentualnie możecie też sięgnąć po serek Philadelphia, z tym, że jeśli robicie na serku Philadelphia, to dobrze dodać skórki z cytryny do sernika, aby nadać mu odrobinę kwasowości. Z kolei gdy robicie tylko na twarogu, dodajcie więcej soli. Oprócz jednego z tych serów dodaję też mascarpone, które nada tej wyjątkowej kremowości. Dodaję jedną trzecią szklanki cukru, sól, jajka. Aha. Spód się podpiekł. Pamiętajcie, że przed nakładaniem masy serowej na spód on koniecznie musi być całkowicie wystudzony, więc jeśli jest zimno za oknem, wystawcie go, wystawcie tam tą foremkę, niech sobie spokojnie stężeje, bo właśnie po wystudzeniu ten spód twardnieje. Jeśli nie stwardnieje, to po prostu później masa go namoczy. No normalnie do tego sernika dodaję jeszcze ekstrakt waniliowy, ale akurat się skończył, e, więc jeśli też Wam się skończył albo nie macie, możecie sięgnąć po jakiś inny aromat wedle fantazji.
Może być to woda różana, może być to woda pomarańczowa, albo możecie iść w stronę luksusowości, dodać całą laskę wanilii, tak jak ja teraz zrobię. Nie wiem, pokazywać tutaj. Zresztą mówiłem na tym kanale, powiem jeszcze raz, jak, jak spenetrować laskę wanilii. Odcinamy końcówki, wrównujemy sobie laskę i przecinamy wzdłuż. I teraz po prostu za pomocą tej wierzchniej strony noża przesuwamy po wanilii, ściągając to, co ma najlepszego do zaoferowania, czyli jej ciapki. Jedna e, ziarenka z jednej połówki wysta- zupełnie wystarczyły, ale ja dzisiaj mam fantazję, albo nie mam fantazji, to, to, to coś do czegoś innego. Chciałem powiedzieć, że dodałbym całą laskę wanilii, ale tego jednak nie zrobię. Tyle wystarczy. A z takich pozostałości wanilii robię, róbcie domowy ekstrakt, czyli po prostu wkładajcie je do fiolki i zalewajcie wódką. Ja akurat przed chwilą ją zalałem, dlatego nie jest gotowy. Normalnie bym użył jednej, jedną łyżkę takiego domowego ekstraktu waniliowego i by było idealnie. To będę teraz ucierać do powstania gładkiej masy. Nie popełniajcie tego samego błędu co ja, bo rozpędziłem się i dodałem wszystkie składniki jednocześnie. A najpierw powinniście zmiksować ser, a później dopiero dać jajka. E, możecie uratować to, miksując wszystko blenderem. Spód tężeje, masa serowa gotowa, w międzyczasie przygotuję wierzch, czyli rabarbar. Tak jak na, mówiłem na początku, rabarbar będzie ułożony w równiutkie, równiutkie paski na górze. Najlepiej sobie przygotować drugą taką samą keksówkę, ewentualnie zrobić to przed przygotowaniem spodu, e, odmierzając sobie, jak szerokie, jak długie paski rabarbaru będą Wam potrzebne. W moim przypadku mniej więcej tyle. I układam po prostu je w tortownicy, sprawdzając, ile, ile potrzeba. Na wystudzony spód przelewam masę serową i muszę tutaj zaznaczyć mój wielki błąd z wcześniej. To nie jest konsystencja masy, którą powinniśmy osiągnąć. Przez to, że najpierw, właśnie tego, najpierw, że zmiksowałem i ser, i jajka jednocześnie, powstały grudki, musiałem zmiksować to blenderem, aby się ich pozbyć. Wprowadziłem do masy dużo powietrza, rozluźniając ją. To, co powinniście zrobić, to zmiksować najpierw ser z serem drugim na małych obrotach, a później dodać dopiero jajka i też miksować na małych obrotach. Jeśli tak zrobicie, masa będzie gęsta i wtedy rabarbar na pewno się nie zapadnie. A co się stanie zaraz? Zobaczymy. No ale uczcie się na moich błędach, a nie na waszych. Przelewam. Masa jest rzadka dość, tak nie powinno być. Podejrzewam, że to się zapadnie.
Zapada? Czy to tonie? Nie no, płynie, no, płynie ku górze. To jest jak statek. No dobrze. Wkładamy rabarbarowe łódki. Byłem święcie przekonany, że się zapadnie, więc nie jest tak źle. To nie w morze, w morzu sera. Widzicie? Każdą porażkę możecie zmienić w zwycięstwo. Ja się czegoś nauczyłem przynajmniej teraz. E, posypuję rabarbar dwoma, około dwoma łyżkami cukru. E, nie pomijajcie tego, bo rabarbar e, będzie ważnym kontrastem dla kwaśności rabarbaru, a, a przy tym, kiedy rabarbar puści soki, to rabarbar może im się skarmelizować. No i wygląda to całkiem zacnie, trzeba przyznać. Co się stanie zaraz w piekarniku? Zobaczymy. Czekanie. Sernik już podstudzony, więc można go raz ciach wyciągnąć z foremki. Teraz dlaczego nazwałem go R S P, czyli rabarbarowy sernik do podjadania? Po prostu podchodzicie do niego, kiedy nachodzi was ten rozkoszny moment, kiedy musicie coś zjeść, bo z was w żołądku. Bierzecie nóż i kroicie pasek, który, którego grubość podyktowana jest wielkością rabarbaru. Po prostu bierzecie w łapę i wgryzacie się, zaspokajając swoją rozkoszną potrzebę. Wspaniałe. Lekki, nie za słodki przez ten rabarbar, który łagodzi smak, spód, fajnie chrupie. W zasadzie można do niego podchodzić i podchodzić i kroić sobie kawałek, kawałek i nigdy nie jest go prawdopodobnie za wiele. Jeśli macie ochotę zrobić R S P, to wpadajcie na bloga, bo właśnie tam wylądował przepis. Znajdziecie też link do niego w opisie tego filmu i zachęcam Was do zaobserwowania kanału, bo jak co tydzień pojawiają się tutaj nowe filmy z rozkosznymi inspiracjami. Do zobaczenia za tydzień.